W roku tysiąc osiemset szesnastym dochodzi do przełomowego wydarzenia w dziejach Mysłakowic. Karolina von Gneisenau dokonała wymiany majątku Wojcieszów Średni na Mysłakowice. Motywem wymiany miała być zbytnia ruchliwość szybko uprzemysławiającego się Wojcieszowa, ale na pewno niepoślednią rolę odgrywało również sąsiedztwo Mysłakowic. Karpniki były siedzibą królewskiego brata księcia Wilhelma, Ciszyca była własnością namiestnika Wielkopolski księcia Antoniego Radziwiłła, Bukowcem zarządzała Fryderyka hrabina von Reden, wdowa po ministrze górnictwa Śląska, w Miłkowie mieszkał hrabia Matuszka, a w Cieplicach miała swoją siedzibę znana na Śląsku rodzina Schaffgotschów. Dla Mysłakowic nadszedł złoty wiek. Feldmarszałek August Neidhart hrabia von Gneisenau, reorganizator wojsk pruskich oraz szef sztabu armii Blüchera i współtwórca zwycięstwa nad Napoleonem pod Waterloo, tak jak zajmował się dotąd naprawą armii pruskiej, tak teraz postanowił uczynić z Mysłakowic perłę śląską. W dwa lata scalił majątek i odbudował zabudowania gospodarcze, a w roku tysiąc osiemset osiemnastym rozpoczął przebudowę pałacu.
Hrabia troskliwie opiekował się mieszkańcami wsi, traktując ich niemal jak ojciec. Wybudował w roku tysiąc osiemset dwudziestym szóstym nową szkołę, którą często odwiedzał, osobiście egzaminując uczniów i przyznając najlepszym specjalne nagrody. Doprowadził majątek do rozkwitu, mimo iż w tym czasie nastąpił zastój w handlu płótnem spowodowany mechanizacją jego produkcji przez Anglików i Amerykanów. Życie towarzyskie rozkwitało bujnie zarówno w mysłakowickim pałacu, jak okolicznych majątkach. Rodzina von Gneisenau utrzymywała bardzo dobre stosunki z sąsiadami, szczególnie z rodziną von Reden z Bukowca. Marszałek bardzo lubił wycieczki po okolicy i w jego listach znaleźć można liczne i obszerne opisy tych eskapad. Pisał też o regularnie odbywających się w Bukowcu obiadach, na których polityki się nie uprawia, ale za to literaturę. Takie spotkania z przyjaciółmi, urządzane przeważnie w plenerze, stanowiły ogromną przyjemność dla romantycznej natury marszałka.
Niezwykłe piękno tej części Śląska było przyczyną częstych wizyt króla Fryderyka Wilhelma trzeciego, który gościł w Mysłakowicach w tysiąc osiemset osiemnastym roku i dziesięć lat później, kiedy zatrzymał się tutaj na odpoczynek w drodze do Karpnik. W roku tysiąc osiemset trzydziestym władca Prus podejmował w tym miejscu cara Rosji Mikołaja pierwszego i jego małżonkę. W pałacu gościł także książę Wilhelm, późniejszy cesarz Niemiec. Bywali tu również prawie wszyscy przedstawiciele arystokratycznych rodów mieszkający w okolicach. Rok tysiąc osiemset trzydziesty przyniósł brzemienne w skutkach wydarzenia. Wybuchło powstanie listopadowe. Marszałek Gneisenau został wyznaczony na stanowisko dowódcy armii, której sztab stacjonował w Poznaniu. Jak się okazało, marszałek nigdy już nie powrócił do Mysłakowic. Zaraził się bowiem cholerą i zmarł w Poznaniu dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku.
Zwłoki marszałka tymczasowo pochowano w Poznaniu, chociaż życzeniem Gneisenau było zostać złożonym do grobu w ulubionych Mysłakowicach. Niestety, historia potoczyła się inaczej. Ostatecznie ciało marszałka spoczęło w rodzinnym majątku Sommerschenburg. Mieszkańcy Mysłakowic długo jeszcze wspominali wspaniałe rządy Gneisenau, które sprawiły, że zaczęto nazywać Mysłakowice perłą Śląska oraz wdziękiem natury.